Siemaneczko moi drodzy, ja jestem TeRniZ. Dzisiaj taki krótki filmik, ponieważ i tak nie mam nic ciekawego do przekazania, nie ma żadnych nowych informacji, także pokażę wam taką ciekawostkę, takie zdjęcie, które bardzo mało osób widziało, ponieważ znalazłem je w internecie jakiś czas temu już, no i sobie zapisałem, żeby po prostu pokazać wam je w jakimś, jakimś odcinku. No ale jeszcze przed tym chciałem pozdrowić nowych wspierających na moim kanale, a są nimi Bartek Szukala, Beata Martyn oraz Kiksz Tolek. Bardzo wam dziękuję, serdecznie was pozdrawiam, a jeśli ktoś z was chciał zrobić to samo, to klikajcie w ten niebieski przycisk, każda osoba zostanie pozdrowiona w odcinku, także myślę, że warto. A teraz zapraszam do oglądania. Robiłem już takie filmy, w którym wam pokazywałem stare zdjęcia albo zdjęcia, których na pewno nie widzieliście, Kruszwila oraz kamerzysty, a tego zdjęcia właśnie w tych filmach nie było, także moi drodzy, pokażę wam je, ponieważ jeszcze takiego nie widziałem e, na jakimś fanpage'u albo gdziekolwiek. Także moi drodzy, zobaczcie sobie na to zdjęcie, mamy tutaj Kruszwila oraz Łukasza Wawrzyniaka, także naprawdę ciekawe zdjęcie. Spotkałem się z tym zdjęciem tylko i wyłącznie raz, przez co je pobrałem, ponieważ sobie pomyślałem, że już takiej drugiej okazji nie będzie. No i co moi drodzy, napiszcie w komentarzu, co sądzicie o tym zdjęciu, ponieważ to raczej nie jest Photoshop, tylko to jest naprawdę zdjęcie pewnie z ukrycia ktoś im zrobił. Także co, to tyle z tego filmu, dziękuję za oglądanie, strzelcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, piszcie komentarze, widzimy się już w kolejnych odcinkach. Do następnego filmu, cześć!